Witam Was w kolejnym moim filmiku. W tym chciałbym omówić, przed chwilą omawiałem myszki komputerowe. Mam nadzieję, że wywnioskowaliście coś z mojego materiału. Dzisiaj chciałbym omówić klawiatury. Klawiatura to jest taka część komputera, która wiadomo, że służy do pisania. Tutaj pewnie nie muszę się jakby nad tym bardziej zagłębiać, bo nie wiem właśnie, czy to dobrze widzicie wszystko, czy mi się to mieści tym, co nagrywam. Dodam, że nie jest to toster ani jabłko. No i co, na co warto zwrócić uwagę, kupując klawiaturę? No przede wszystkim na port, jakim się kończy, jakim można podłączyć do komputera. Tutaj mamy akurat standardowy port klawiatury. Tak samo jest w jednej, jak i w drugiej klawiaturze. Jest to jakby można powiedzieć mało dogodne rozwiązanie. Jeżeli Wam się kończy portem USB, no to tutaj macie końcówkę USB, no to możecie jeszcze swoją klawiaturę podłączyć na przykład do laptopa. Tutaj tak nie jest. No, te klawiatury mogą być wykorzystane jedynie do komputerów stacjonarnych. No, warto może zwrócić przede wszystkim uwagę na długość kabla. Kabel niby się wydaje zawsze długi, ale to jest w sklepie, jeżeli to jeszcze jest w pudełku, a potem się okazuje nieraz, że kabel ma tam 40 cm czy 50, bo producent często żałuje, w zależności od tego, gdzie kupujemy taką klawiaturę. No długość wiadomo, że kabel musi iść tam z tyłu, zależy jeszcze gdzie mamy komputer, no ale ciężko jest potem jakby ten komputer przesuwać i regulować tą długość na przykład tym, żeby klawiatura była bliżej, bo najczęściej mamy do czynienia z biurkami, które mają specjalne miejsca na klawiaturę. No można powiedzieć, że to wszystko jest mniej więcej tam uregulowane, żeby ten kabel zawsze jakby tam dosięgnął, no ale często na przykład mi się tak zdarzyło, te odległości są zbyt małe. Druga rzecz może jeszcze taka istotna to tak zwane dodatkowe przyciski funkcjonalne, jakie możecie znaleźć na waszej klawiaturze. Tutaj mamy akurat do czynienia ze zwykłą klawiaturą, nie ma żadnych takich dodatkowych przycisków. Tutaj mamy do czynienia z tak zwanymi dodatkowymi przyciskami, które tak naprawdę często mogą wydawać się nam śmieszne, ale naprawdę ułatwiają pracę przy Windowsie na przykład, może pokażę dokładnie te przyciski, żebyście widzieli. Przy jakimiś tam dodatkowych funkcjach, no często na przykład przyznajcie sami, że wchodzicie niechcąco w jakieś reklamy, których robi się coraz więcej teraz i tutaj na przykład możecie sobie szybko cofnąć, no to jest, załatwiacie to jedną ręką, nie musicie tam szukać prawą na wstecz, no wiadomo, że To jest niby śmieszne, to są milisekundy dosłownie, ale zawsze takie szybkie przyciśnięcie po prostu może Wam ułatwić sprawę. Odświeżanie też często może macie jakieś toolbary poinstalowane, no i ciężko jest tam Wam, jak się to zawiesi, odświeżyć to, musicie szukać tam, chociaż sekundę to trwa, bo wiadomo, że pewnie już każdy z Was trochę tam na komputerze czasu spędził, ale zawsze naciśnięcie takiego przycisku, jeżeli pamiętamy, że tu jest, to jednak przyspiesza nam to wszystko. Tutaj mamy ulubione, no z tego przycisku to akurat często to nie korzystam, bo denerwuje mnie on. Ulubione to każdy chciałby być, żeby coś było ulubionego. Mamy wyszukaj, no też tam w zależności od tego, jak z tego korzystamy. Potem jeszcze ja to może korzystam, tak szczerze Wam powiem, tylko tutaj z dwóch przycisków albo z trzech. Tutaj mamy wyłącznik power, czyli naciskam i po prostu mam start, zamknij, zamknij system i komputer jest wyłączony. Załatwiam to jednym przyciskiem, tak samo jak w laptopie. <clears throat> Skrót jest przydatny dosyć. Skraca się mój czas jakby pobytu przy komputerze. Siedzę sobie, chcę wyłączyć, to po prostu nieraz nam się coś zawiesza, ja go tylko naciskam i już na przykład mogę iść zrobić kanapkę. Jeszcze tylko dwa przyciski z takich ważniejszych w sumie dla Was, może inne będą ważniejsze, ja mówię o swoim. No to jest głośniej i ciszej. Jeżeli nie mamy skrótu na pasku zadań, to to są przyciski jakieś tam potrzebne nam, one zawsze działają. Klawiatura, trzeba powiedzieć, że jest dosyć funkcjonalna i tak naprawdę te dodatkowe przyciski, które mogliśmy się wydawać, że są niepotrzebne, mogą nam uprościć i ułatwić życie. Co jeszcze? No generalnie, jeżeli kupujemy klawiaturę, no to warto może zwrócić uwagę na to, na funkcjonalność tych przycisków najpierw, co one dokładnie oznaczają i czy nie ma jest ich za dużo. Tak naprawdę im mniej takich przycisków, tym lepiej. Szybciej zapamiętamy dokładnie, co one oznaczają, żeby nam się dokładnie przydały. To jeszcze może tylko jeden dodam, właśnie ten kalkulator, no to też właśnie nieraz z niego korzystałem, bo to wiadomo, zanim się go tam wyszuka w tym pasku, zanim to wszystko odpali, jeżeli jeszcze procesor nie jest najszybszy i ten Windows tak powolnie chodzi, mało RAMu, wiadomo, to kalkulator jakby mam, wyskakuje mi za jednym przyciśnięciem przycisku. Kupując klawiatury, to nie napotkamy tyle niedogodnień, na tym szczególnie nie trzeba się znać. To, czy wybierzemy sobie klawiaturę z dodatkowymi przyciskami funkcjonalnymi, czy nie, to zależy już tylko od komfortu naszej pracy. On nie jest taki ważny w sumie, jeżeli ktoś dużo czasu nie spędza przed komputerem. No dla mnie był ważny i w sumie zamieniłem tą klawiaturę na tamtą starą, bez tych przycisków i można powiedzieć, że trochę mi to życie uprościło.
No co, no mówię, kupując klawiatury to nie natkniemy na tyle przeszkód i tam podstępności, wszystkie są w sumie podobnej jakości, można powiedzieć. Uważajcie generalnie na to, żeby nie kupować sprzętu bezprzewodowego, bo to niby poprawia naszą jakość pracy, jeżeli nie mamy kabli, a tak naprawdę wszystko chodzi o to, że częściej się ten sprzęt psuje. No taka klawiatura w zależności od tego, czy my ją zalejemy czymś, czy nie, może się nam popsuć. Tylko tak, często jeszcze <clears throat> nawet jeżeli zalejemy czymś, nawet wodą, to taką klawiaturę wystarczy tylko odłączyć, wysuszyć i prawdopodobieństwo to, że zacznie ona działać po wysuszeniu, jest bardzo duże. Chyba że będzie to piwo, coś co wiadomo, że jeżeli tam wleci, no to tam już porobią się przerwy i umycie nawet może nic nie dać. Na to nie mamy zbyt dużego wpływu, ale generalnie jeżeli zalejemy wodą albo chociażby herbatą, jeżeli nie jest zbyt mocno posłodzona, no to po rozkręceniu takiej klawiatury i umyciu jej jest duże prawdopodobieństwo właśnie, że zacznie ona działać. Co jeszcze? No często na przykład wpada nam tutaj jedzenie, nie musimy się obawiać. <clears throat> Możemy śmiało taką klawiaturę wyczyścić odkurzaczem. Śmiało można tutaj przyłożyć jakiś odkurzacz. Też może na początku warto złapać taki przycisk i próbować go wyciągnąć, żeby zobaczyć, czy po prostu on nie odleci, w zależności od tego, jak tam mocno nastawimy ssanie na odkurzaczu. Ile wat, jak tam sobie wyregulujemy. Jeżeli nam odleci taki przycisk, no to wiadomo, że o tutaj na przykład już udało mi się wyjąć ręką, a nie używałem zbyt dużej siły, więc na przykład tu już bym na przykład zmniejszył moc odkurzacza, jeżeli bym taką klawiaturę odkurzał. No co, no właśnie jednym z częstych objawów używania klawiatury jest to, że przyciski niektóre nie działają, przestają funkcjonować. No i kurczę. I jednym z rzeczy, która może nam pomóc, to jest właśnie, o, udało mi się włożyć ten przycisk. On oczywiście działa, bo klawiaturę można łatwo rozebrać. Jedną z rzeczy właśnie, której Wam bym polecił zrobić, to jest odkurzenie takiej klawiatury. Może nie radziłbym Wam samych ich odkręcać, bo na to musicie uzbroić się w dużą cierpliwość. Nie wiem, czy Wy widzicie, ile tu jest śrubek. No, tak z godzinkę to jeżeli nie macie wprawy, no to myślę, że by Wam zajęło odkręcenie tego. Podejrzewam, że Śrubki te wszystkie nie były tutaj potrzebne, ale jak to zwykle bywa, producenci postarali się już o to, żeby nie chciało się nam takiej klawiatury samemu odkręcać. No wiadomo, pieniądz, no takie mamy czasy, trochę przykre. Ja generalnie lubię zrobić wszystko sam. Cieszę się, jeżeli coś naprawię, a potem to działa. No i tyle generalnie, co miałem Wam powiedzieć o tych klawiaturach. Mam nadzieję, że niczego nie zapomniałem i materiał okaże się Wam przydatny. Do następnego razu. W następnym razie będziemy omawiać coś innego. Pozdrawiam Was serdecznie.